Ryzykujcie, popełniajcie błędy, uczcie się, starajcie się zrobić coś swojego. Po to macie swoje życie i nie dajcie sobie wmówić, że macie jakąś ustaloną jedną drogę i jest tylko jedno rozwiązanie na jeden problem. Wcale tak nie jest. Naprawdę zdaję sobie sprawę, jak długo mnie tu nie było i uwierzcie mi, że ja też ubolewam z tego faktu, bo nie sądziłam, że moja przerwa przedłuży się do aż takiego stopnia. Wiecie, miałam matury i to wszystko naprawdę dużo tego było, po prostu było tego dużo. I nie sądziłam, że nie pozwoli mi to nagrywać aż do takiego stopnia. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Teraz postaram się nagrywać regularnie, bo już jestem po tych najważniejszych maturach, jeszcze zostały mi trzy, dokładnie dwie ustne, jedna pisemna. Uważam, że filmik jest tematyczny, bo będzie dotyczył nowego etapu w życiu i tak naprawdę będzie bardzo mocno rezonował ze mną i z tym, co się dzieje teraz wokół mnie. Jestem na pograniczu, uważam, takiego momentu, gdzie coś się zmienia. Jednak ten rok uważam, że jest najbardziej przełomowy dla mnie, ale też dla mojego całego otoczenia. I dzisiaj pogadamy sobie o tym właśnie, jak sobie radzić z takim momentem w życiu, który powoduje, że coś się zmieni. Porozmawiamy sobie też o tym uczuciu zagubienia, które może towarzyszyć naprawdę wielu, wielu osobom, bo to jest zresztą normalne, że czujemy się zagubieni, nie wiemy co robić, nie wiemy, w którym kierunku iść. I mam nadzieję, że ten filmik pomoże Wam właśnie z tym, żeby troszeczkę Was uspokoić, że nie jesteście jedyni. Jeżeli czujecie się teraz zagubieni, jeżeli nie wiecie co robić, to jest normalne. Każdy tak ma i każdy będzie miał taki moment w życiu, który będzie dla niego niezrozumiały po prostu. Jeżeli już tu jesteście, bardzo bym chciała Wam podziękować za to, że oglądacie i chciałabym Was zachęcić do zostania ze mną na dłużej. Możecie wpadać na mojego Instagrama, ale też będę mega wdzięczna, jak zostawicie subskrypcję tutaj, bo właśnie tutaj publikuję treści, które pozwolą Ci się stać najlepszą wersją siebie. Jak wspominałam, matura i tak dalej, bardzo stresujący, bardzo męczący etap. Nawet, wiecie, już wielokrotnie wspominałam, że nie planuję iść na razie na studia dzienne, więc tak naprawdę te wyniki nie są dla mnie aż tak znaczące w tym momencie. Nie wiadomo, co będzie. Wiecie, chciałam ją napisać jak najlepiej, dlatego stąd też musiałam się bardzo skupić na tym, żeby jednak dać z siebie wszystko w tym momencie, w którym pisałam. Odstawiłam to nagrywanie na później. Lubię dawać po prostu z siebie 100%. Jak już coś robię, to chcę, żeby to było jakościowe i wiedziałam, że mogę wycisnąć dużo z tych matur i wydaje mi się, że tak wyszło. Nie chcę zapeszać, ale naprawdę póki co jestem zadowolona. Bardzo stresujący okres. Już nie będę się zagłębiać w to, czy faktycznie ten stres jest adekwatny, czy nie. I teraz zakończył się ten etap szkolny. Zakończenie roku i tak dalej. Jednak szkoła towarzyszy nam przez większą część życia i tak naprawdę kiedy kończymy ją, to może się nam to wydawać takie Jest z jednej strony niesamowite, ale później pojawia się właśnie ten lęk, co ze sobą zrobić. Ja tak mam w tym momencie, zacznijmy od tego, że po raz pierwszy wrzesień nie będzie wyglądał dla mnie tak samo. Po raz pierwszy wrzesień nie będzie równał się z tym, że muszę iść do szkoły, już tak naprawdę nie mam do czego odliczać, już jest po maturach. No i teraz następuje takie pytanie, co teraz, co później? Zresztą to nie jest tylko kwestia, która dotyczy mnie, tylko bardzo dużo osób zmaga się właśnie z takim uczuciem zagubienia, z takim nowym etapem w życiu, nie wiedzą gdzie iść i jedyne co czują to ten strach. Strach przed tym, że im się nie powiedzie, strach przed tym, że nie będą mieć takiego życia, jakie chcieli mieć, albo strach w ogóle przed tym, żeby coś wybrać. Tylko chcę wam wszystkim powiedzieć, że ten strach jest w 100% normalny i to, że nie wiecie, to, że teraz się boicie, jest okej. Wydaje mi się, że nawet jeżeli ktoś ma jakieś plany na przyszłość, studia, czy wiecie, mieszkanie, przeprowadzka, już powiedzmy, że ma ustalone plany, to i tak to jest strach, bo to jest strach przed zmianą środowiska, to jest strach przed zmianą nawet miejsca zamieszkania. Nowe etapy w naszym życiu powodują strach, ale każdy z nas to czuje. Chcę wam tutaj wszystkim powiedzieć, że to, że nowy etap w waszym życiu następuje, że jesteście przed decyzją, która może zmienić wasze życie, to nie oznacza, że coś nowego będzie gorsze. Wiecie, o co chodzi, że nawet jeżeli wasza dotychczasowa codzienność ulegnie zmianie, to nie oznacza, że to nie będzie na waszą korzyść, że to będzie coś złego, że to będzie gorsze niż to, co jest do tej pory. Życie naprawdę was może zaskoczyć. Życie może was pokierować dosłownie w taki niesamowity kierunek, o którym nawet byście nie pomyśleli, a może się okazać, że spełnicie swoje marzenie. Dla mnie jest to rok pełen zmian. Pełen zmian i zaczynam wchodzić właśnie w ten rok po raz pierwszy, w którym czuję się dorosła. I to jest taki z jednej strony głupi wiek, bo wiecie, jesteście na papierku dorośli, macie te 18 lat, ale tak naprawdę ta dorosłość wcale się nie zaczyna. Uważam, że nawet ta dorosłość zaczyna się bardziej w momencie, w którym macie na przykład prawo jazdy. Ja jestem w trakcie robienia. Jakoś mam wrażenie, że jak będę je miała, to poczuję się taka bardziej, wiecie, że jestem odpowiedzialna sama za siebie niż nawet to skończone 18 lat. I to jest właśnie taki wiek, w którym teoretycznie jesteście dorośli, ale żaden z nas nie wie, co tak naprawdę ma robić. Czemu mamy wiedzieć? Czemu tak w zasadzie masz wiedzieć, co chcesz robić? Popełniamy błędy, uczymy się, ale po to to jest. To jest właśnie wiek, w którym powinniście moim zdaniem popełniać największą ilość błędów. Kiedy jak nie teraz? Kiedy będzie ten najlepszy okres, żeby próbować? Kiedy będzie ten najlepszy okres, żeby podejmować to ryzyko? Nie ma drugiego takiego momentu w życiu właśnie niż tę młodość, niż te lata młodości, w których nawet jak coś zrobicie źle, nie musicie tak twardo stąpać po tej ziemi, tak w 100% realnie myśleć o waszym życiu. I ja naprawdę nie zmuszam was do robienia jakichś nielegalnych rzeczy czy niebezpiecznych rzeczy, żebyśmy się dobrze rozumieli. Tylko jeżeli macie jakieś marzenia, jeżeli macie jakieś plany, naprawdę zaryzykujcie. Co wam szkodzi? Zadajcie sobie pytanie, czy serio to, że spróbujecie, odbierze wam coś w życiu, czy naprawdę stracicie coś w takim mocnym stopniu, że będziecie musieli żyć inaczej. Nowe etapy w życiu otwierają tym samym bardzo dużo nowych możliwości. Czasami możecie się zaskoczyć, naprawdę jakie możliwości zaczynacie mieć i jak życie się potrafi przed wami otworzyć. Głupia zmiana środowiska może spowodować, że zmienicie całe swoje życie. I to dosłownie, wiecie, zmieniacie jeden czynnik w waszej codzienności. Postanawiacie, że, nie wiem, będziecie zdrowiej się odżywiać, że będziecie robić więcej, będziecie pracować więcej i nagle wasze życie może się dosłownie zmienić o 180 stopni. I to jest tak piękne i niesamowite, że dopóki żyjemy, możemy coś zmieniać. I każdy wiek jest dobry na zmianę. Każdy wiek jest dobry na to, żebyś ty zdecydował czy zdecydowała o tym, że chcesz coś zmienić. Obojętnie, czy masz lat 18, czy 30, czy 60, to jest twoje życie i to jest tak cudowne, że my mamy prawo wyboru. Możesz być kim chcesz, możesz robić co tylko chcesz. Od ciebie tylko zależy, ile osiągniesz i jak spędzisz to życie. W ogóle czasami mamy takie głupie myślenie, że jeżeli tracimy coś stałego, jeżeli coś stałego się kończy, to zazwyczaj skutkuje to tym, że ten dobry etap się kończy. A skąd wiecie, może ten etap, który się właśnie zakończył, jest tym gorszym etapem w waszym życiu i to, co będzie za nie wiem, parę lat, czy nawet za parę miesięcy, okaże się dosłownie waszą wymarzoną wizją życia. Czasami nakładamy na siebie taką presję, taką presję idealnej rzeczywistości, że wiecie, mamy swoje plany i podążamy jedną ścieżką, taką zazwyczaj utartą ścieżką. Bardzo dużo osób boi się z niej zejść, takie jest moje zdanie. Bardzo dużo osób boi się decydować samemu o sobie, bo jednak ta opinia innych, to te wszystkie czynniki nie ułatwiają tego, moim zdaniem. Nie ułatwiają tego, żeby iść swoją drogą. Tylko że w momencie, w którym zadecydujesz, że chcesz coś zmienić, tak naprawdę zmienia się cała twoja perspektywa na świat. Zaczynasz mieć odpowiedzialność nad swoim życiem. Zaczynasz robić to, co faktycznie chcesz robić, bez spełniania oczekiwań innych osób. A taka presja idealnej rzeczywistości jest nierealna. Ty nie przeskoczysz tego, jakie plany ma na ciebie życie, jakie plany ma na ciebie Bóg. Każdy z nas ma swoją wytyczoną drogę i tak jest. Wszystko to, co wpada do twojego życia, do twojej codzienności, jest dla ciebie. I dlatego moim zdaniem to jest powód, dlaczego możecie czuć taką ulgę, nawet jeżeli coś tracicie. To naprawdę znaczy, że to nie było dla was. To naprawdę oznacza, Że szykuje się dla was coś lepszego. I też dzięki temu można zrozumieć coś innego, mianowicie jest to fakt, że to, co ma być dla ciebie, i tak do ciebie przyjdzie. Jeżeli coś jest dla ciebie, jeżeli masz coś mieć w życiu, to naprawdę to dostaniesz. Obojętnie, którą drogą pójdziesz. A jeżeli coś nie jest dla ciebie, to nie będziesz tego miał. Musimy się nauczyć odpuszczać. Przysięgam wam, że ja ostatnio staram się odpuszczać ze wszystkim. Ze wszystkim. Staram się podejść do tego właśnie, podchodzić do każdej rzeczy, którą robię w życiu z totalnym luzem. I naprawdę wiecie co? Mogę wam to powiedzieć z czystym sercem, że moje życie dawno nie było takie, nie mogę powiedzieć bezstresowe, tylko ja naprawdę w głowie wiem, że ja dam radę i ostatnio przekonuję się o tym, że naprawdę daję tą radę, nawet przy takich rzeczach i przy takich kwestiach, które są trudne. Można powiedzieć, że są trudne, ale jeżeli odpuszczę i podejdę do tego z takim podejściem, że okej, co będzie, to będzie, to jest jakoś lepiej. Chodzi o relacje międzyludzkie, o jakieś rzeczy, na których mi zależy, nawet o te matury. Przestałam się spinać i uwierzcie mi, że życie zaczęło się układać samo. Ten nowy etap tak samo wiąże się z jednej strony z taką ulgą, na przykład to zakończenie szkoły. No będę wam podawać ten przykład, no bo jest to jednak bliskie mi w tym momencie. Zakończenie szkoły. Być może to jest ulga. Wiecie, każdy z nas tak narzeka na tą szkołę. Ja teraz z perspektywy czasu wierzę, że to naprawdę był fajny, fajny czas w moim życiu i to wcale nie jest tak, że jak nawet na co dzień się narzeka i na co dzień nie chcecie tam chodzić, to nie oznacza, że całokształt tego nie będzie dla was dobrym wspomnieniem, bo mimo tego, że ja tak samo, wiecie, narzekało się codziennie, że jest ta szkoła, że musicie tam iść, że trzeba było tyle robić, ale z perspektywy czasu, jak byłam na tym zakończeniu, naprawdę było mi przykro. Naprawdę do tej pory jest mi przykro i z jednej strony też nie wierzę w ogóle, że to się skończyło, że no jednak edukacja jest takim etapem w naszym życiu, który trwa bardzo długo, no jednak uczymy się ile lat? Cała podstawówka, całe liceum. To jest wielka zmiana w życiu, moim zdaniem. To jest taki etap po raz pierwszy chyba, który wymaga czegoś więcej. Z jednej strony, jak już wspominałam, jest to ta ulga, ale z drugiej zaczyna pojawiać się ogromny, ogromny stres, ogromny lęk, bo nie wiecie, co będzie. Idziecie w nieznane i wrzesień nie będzie wyglądał tak samo. To nie jest tak, że o, idziecie do tej samej szkoły, te same osoby w klasie. To już nie jest tak. Tylko że każdego z nas to czeka. Każdy z nas w życiu będzie miał taki etap, kiedy będzie musiał coś zmienić. Szczerze, jakbym miała wam powiedzieć teraz coś, co sama chciałabym usłyszeć, albo może inaczej, sama chciałabym zrozumieć wcześniej, jest to, żeby doceniać codzienność, doceniać te najmniejsze rzeczy, doceniać te chwile, które macie obecnie, doceniać ludzi, którzy was otaczają, bo kiedyś ich nie będzie. I to kiedyś naprawdę nie nastąpi za jakiś nie wiadomo jak długi czas. Dlatego cieszcie się. Cieszcie się z tego, co jest teraz. Nic nie jest nam dane na zawsze.
My tu nie jesteśmy na zawsze. Zresztą życie nie jest jakby niczym stałym. Nie dość, że nie jest niczym stałym, to jeszcze nie jest długie. Tak naprawdę życie człowieka wcale nie jest długie. Pewne etapy się skończą, pewne relacje się zakończą. Bądź wdzięczny i bądź wdzięczna za to, co cię otacza. I ostatnią rzeczą, jaką chciałabym wam powiedzieć, bo ten filmik też nie będzie jakiś długi, mam nadzieję, że ja go w ogóle wstawię jakoś na czas, bo jutro też mam maturę ustną i w ogóle nie wiem, kiedy ja to zmontuję, ale no chcę jakby być aktywna, chcę być aktywna, bo też czuję, że jakoś wyczuwam dobrą energię, wiecie co? I jestem ciekawa, co jest tego powodem, ale zobaczymy. I ostatnią rzeczą, którą chcę wam powiedzieć, jest to, żebyście ryzykowali. Już wspominałam o tym na początku. Ryzykujcie, popełniajcie błędy, uczcie się, starajcie się zrobić coś swojego. Po to macie swoje życie. I nie dajcie sobie wmówić, że macie jakąś ustaloną jedną drogę i jest tylko jedno rozwiązanie na jeden problem. Wcale tak nie jest. Wcale tak nie jest. I to, że mamy utarte schematy przez społeczność, przez, nie wiem, twoją rodzinę, przyjaciół, nie musisz się do tego dopasowywać. Nie musisz się na to zgadzać i nie musisz żyć według tych schematów. Chciałabym was bardzo zachęcić do tego, żebyście się przełamywali, żebyście starali się prowadzić to życie w takim kierunku, jaki serio chcecie mieć. Żebyście spełniali swoje marzenia, żebyście próbowali i mieli w ogóle odwagę postawić ten pierwszy krok w kierunku tych marzeń, bo to jest bardzo ważne i właśnie to w życiu daje to szczęście. Nie to, że będziecie spełniać oczekiwania innych osób i nie to, że będziecie, wiecie, dążyć do czegoś, co nie jest wasze. Ustalcie sobie swoje marzenia, ustalcie sobie swoje cele i żyjcie według tego. Wiele ludzi stwierdzi, że nie możecie nawet tego robić, ale to jest nieprawda. Wydaje mi się, że to jest taka rzecz, którą bym chciała, żebyście najbardziej zapamiętali z tego odcinka, że wszystko to, co się dzieje w twoim życiu, nie dość, że ma swój powód, nowe etapy nie oznaczają tego, że coś złego się zbliża i że nie macie pojęcia, jak życie was poprowadzi i żebyście próbowali. To są główne właśnie myśli, które chciałabym wam przekazać. Kończę. Mam nadzieję, że będzie mi się udawało regularnie dodawać te odcinki, bo no nie ukrywam, że chciałabym. Nie to, że teraz myślę nawet o jakichkolwiek zasięgach czy coś. Chciałabym po prostu to robić, bo cieszy mnie to po prostu. <laughs> Więc tak, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik będzie pomocny. Zachęcam was oczywiście do podzielenia się ze mną, co myślicie. Możecie zostać na dłużej. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że regularnie już będę mogła się z wami słyszeć i będziecie mogli mnie oglądać. <laughs> Pa, pa!